Dokumentacja oraz archiwizacja dokumentów w projektach współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Nieodłącznym elementem każdego projektu współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej jest prowadzenie odpowiedniej dokumentacji projektowej i jej archiwizacja. Najbardziej precyzyjnym dokumentem regulującym zasady kwalifikowalności wydatków są wytyczne w zakresie kwalifikowalności wydatków w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Europejskiego Funduszu Społecznego oraz Funduszu Spójności na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Każdego beneficjenta obowiązują także zapisy regulaminu konkursu, w którym składa wniosek o dofinansowanie. Jakie są obowiązki beneficjenta dotyczące dokumentacji? Każdy beneficjent zobowiązuje się do prowadzenia wyodrębnionej ewidencji wydatków i dochodów projektu w sposób umożliwiający identyfikację poszczególnych operacji związanych z projektem. Wyodrębniona ewidencja księgowa może polegać na wprowadzeniu dodatkowych rejestrów księgowych, kont syntetycznych, analitycznych i pozabilansowych, pozwalających na wyodrębnienie operacji gospodarczych związanych z danym projektem. Wprowadzeniu odpowiedniego kodu księgowego pozwalającego na identyfikację wszystkich operacji gospodarczych dotyczących danego projektu. Ewidencja księgowa powinna być prowadzona zgodnie z aktualnymi przepisami prawa oraz wytycznymi instytucji zarządzającej, w sposób przejrzysty i pozwalający na uzyskanie informacji wymaganych w zakresie rozliczania i kontroli projektu. Brak spełnienia tego wymogu może skutkować uznaniem niewyodrębnionej operacji gospodarczej za wydatek niekwalifikowalny. Jakie są obowiązki beneficjentów prowadzących księgi rachunkowe i sporządzających sprawozdania finansowe? Beneficjenci zobowiązani są do prowadzenia wyodrębnionej ewidencji księgowej w ramach już prowadzonych przez daną jednostkę ksiąg rachunkowych. Czyni się to poprzez wprowadzenie na potrzeby projektu odrębnych kont syntetycznych, analitycznych i pozabilansowych lub odpowiedniego kodu księgowego. Na beneficjencie spoczywa obowiązek ustalenia i opisania zasad dotyczących ewidencji i rozliczania otrzymanych środków. Jakie są obowiązki beneficjentów prowadzących podatkową księgę przychodów i rozchodów? Do obowiązków beneficjenta należy właściwe oznaczanie w księdze przychodów i rozchodów dokumentów związanych z realizacją projektu w sposób wykazujący jednoznaczny związek danej operacji gospodarczej z projektem finansowanym poprzez oznaczenie w podatkowej księdze przychodów i rozchodów w odpowiednich wierszach numeru umowy. W jaki sposób beneficjenci prowadzący pełną księgowość mogą dokonać wydzielenia ewidencji księgowej na potrzeby prowadzonych projektów unijnych? Wydzielenie ewidencji księgowej można dokonać poprzez wprowadzenie stosownych zmian w polityce rachunkowości. Zmiany mogą polegać na założeniu dodatkowych kont syntetycznych, analitycznych oraz pozabilansowych, za pomocą których możliwe będzie wyodrębnienie poszczególnych operacji związanych z realizacją projektu oraz wprowadzeniu dodatkowego kodu księgowego dla wszystkich transakcji wynikających z realizacji określonego projektu.
Wyodrębniony kod księgowy stanowi określony symbol, numer, wyróżnik stosowany przy wprowadzeniu, ewidencjonowaniu lub oznaczaniu dokumentów. Przed poniesieniem wydatków w ramach projektu beneficjent planuje i wprowadza odpowiednią odrębną ewidencję księgową w obszarze ksiąg rachunkowych. Przy planowaniu sposobu wyodrębniania ewidencji księgowej i podejmując decyzję dotyczącą rodzajów niezbędnych kont księgowych, beneficjent powinien wziąć pod uwagę następujące kwestie. Po pierwsze, zakres danych niezbędnych do prawidłowego rozliczania projektu, po drugie, obowiązujące przepisy dotyczące rachunkowości i wreszcie po trzecie, warunki techniczne używanego systemu księgowego. Prowadząc ewidencję księgową, beneficjent opisuje w swojej polityce rachunkowości wyraźnie sposób powiązania dokumentu zarejestrowanego w informatycznych zbiorach ksiąg rachunkowych z dokumentem źródłowym znajdującym się w archiwum papierowych dokumentów. Uwaga! Wyodrębnienie ewidencji księgowej na potrzeby rozliczania projektu wiąże się najczęściej z koniecznością aktualizacji obowiązujących u beneficjenta polityki rachunkowości, zakładowego planu kont, instrukcji sporządzania, obiegu i kontroli dokumentów oraz innych dokumentów wewnętrznych. Gromadzenie dokumentów księgowych, dokumentacji wydatków oraz dokumentów potwierdzających realizację zadań. Beneficjent ma obowiązek gromadzić dokumenty księgowe. W przypadku wkładów niepieniężnych dokumenty te nie są dowodami księgowymi, ale muszą potwierdzić wniesienie wkładu. Beneficjent musi rejestrować transakcje, których dokonuje. W przypadku transakcji gotówkowych należy gromadzić dokumentację kasową K P, K W, R K. Beneficjent ponadto jest zobowiązany dokumentować postępy realizacji zadań opisanych we wniosku o dofinansowanie. Opisywanie faktur, dokumentów o równoważnej wartości dowodowej. Beneficjent zobowiązany jest na fakturach lub dokumentach księgowych o równoważnej wartości dowodowej potwierdzających fakt wydatkowania środków umieścić oświadczenie o poniesieniu wydatków w związku z projektem, którego wzór znajduje się w podręcznikach beneficjenta do S L dwa tysiące czternaście. Dokumenty księgowe związane z realizacją projektu powinny być opisane w sposób umożliwiający powiązanie wydatku z projektem. W przypadku projektów realizowanych w ramach F S opis dokumentu księgowego powinien zawierać co najmniej numer umowy o dofinansowanie projektu, informacje o współfinansowaniu z Europejskiego Funduszu Społecznego, numer lub nazwę zadania zgodnie z zatwierdzonym wnioskiem o dofinansowanie projektu, w ramach którego wydatek został poniesiony oraz przyporządkowanie do określonej kategorii wydatków. Kwotę wydatków kwalifikowalnych, a w przypadku gdy dokument księgowy dotyczy kilku zadań, kilka kwot w odniesieniu do każdego zadania. Podział kwoty na źródła finansowania projektu w odniesieniu do wartości dofinansowania i wkładu własnego. Informacje o poprawności merytorycznej i formalno-rachunkowej.
Informacje o zastosowaniu ustawy z dnia jedenastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku Prawo zamówień publicznych ze wskazaniem podstawy prawnej udzielania zamówienia. Numer ewidencyjny lub księgowy wraz z dekretacją, datę zapłaty. Opis dokumentów powinien być zamieszczony na jego odwrocie. W sytuacjach wyjątkowych dopuszcza się opis dokumentów na dodatkowej karcie, trwale połączonej z dokumentem źródłowym. Dokumenty główne przedstawiane do rozliczeń w ramach wniosku o płatność powinny spełniać podstawowe elementy dowodu księgowego, do których należy zaliczyć określenie rodzaju dowodu i jego numeru identyfikacyjnego, określenie stron, nazwy, adresy dokonujących operacji gospodarczej, opis operacji oraz jej wartość, datę dokonania operacji, podpis wystawcy dowodu oraz osoby, której wydano lub od której przyjęto składniki aktywów, stwierdzenie sprawdzenia i zakwalifikowania dowodu do ujęcia w księgach rachunkowych oraz wskazanie miesiąca oraz sposobu ujęcia dowodu w księgach rachunkowych. W przypadku projektów realizowanych w ramach E F E R, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, dokumenty księgowe o równoważnej wartości dowodowej powinno się opisywać w sposób następujący. Na pierwszej stronie dokument powinien zawierać informacje o współfinansowaniu projektu ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Na odwrocie dokumentu numer projektu realizowanego w ramach R P O, oznaczenie, do której kategorii wydatku przedstawionych we wniosku o dofinansowanie projektu odnosi się wydatek ujęty w danym dokumencie wraz ze wskazaniem kwoty kwalifikowalnej, numer księgowy lub ewidencyjny, pod którym dokument księgowy został zarejestrowany, dekretację księgową dokumentu. Dokumenty potwierdzające rzeczową realizację projektu to między innymi protokoły odbioru robót, wykonania prac, dokumenty potwierdzające przyjęcie urządzeń, sprzętu na stan środków trwałych, pozwolenie na użytkowanie. Protokoły odbioru powinny być wystawiane w oparciu o kosztorys inwestycji, tak aby możliwa była weryfikacja stopnia zaawansowania poszczególnych elementów prac. Oznaczone datą oryginały potwierdzania dokonania przelewów wyciągów z Twojego rachunku płatniczego powinny dokumentować poniesienie wydatków w okresie sprawozdawczym. W tytule przelewu należy wskazać numer dokumentu księgowego. Wyciąg bankowy powinien również umożliwiać identyfikację właściciela rachunku, z którego dokonywany jest przelew. Uwaga! Jeśli wydatki ujęte w dowodzie księgowym dotyczą więcej niż jednego projektu, w opisie dowodu księgowego podaj wszystkie numery projektów i przypisz wydatki do poszczególnych projektów. Oznaczanie dokumentacji projektowej. Na beneficjentach spoczywa obowiązek umieszczania na dokumentacji projektowej właściwych oznaczeń. Szczegółowe informacje znajdują się w podręczniku wnioskodawcy i beneficjenta programów Polityki Spójności dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w zakresie informacji i promocji. Jeśli realizujesz projekt finansowany przez program krajowy, każdy wymieniony wyżej element musi zawierać następujące znaki. Znak Funduszy Europejskich, znak barw Rzeczpospolitej Polskiej, znak Unii Europejskiej.
Jeśli realizujesz projekt finansowany przez program regionalny, w zestawieniu znaków umieszczasz także herb lub oficjalne logo promocyjne województwa. W jaki sposób należy przechowywać dokumentację projektową? Beneficjent przechowuje dokumentację związaną z realizacją projektu w sposób zapewniający dostępność, poufność i bezpieczeństwo. Beneficjent jest zobowiązany do poinformowania instytucji o miejscu jej archiwizacji w terminie do czternastu dni od dnia zmiany lokalizacji przechowywania dokumentacji. Beneficjent zobowiązany jest do zapewnienia wszelkich dokumentów umożliwiających weryfikację kwalifikowalności wydatków. Na beneficjencie spoczywa obowiązek udowodnienia, że poniesione przez niego wydatki są kwalifikowalne. Nieprzedłożenie wymaganych dokumentów skutkuje niekwalifikowalnością wydatków, których beneficjent nie jest w stanie udokumentować w sposób określony w wytycznych w zakresie kwalifikowalności wydatków w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Europejskiego Funduszu Społecznego oraz Funduszu Spójności na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Jak długo należy przechowywać dokumentację projektową? Beneficjent jest zobowiązany do przechowywania dokumentacji związanej z realizacją projektu przez okres trzech lat, a w przypadku gdy wartość wydatków kwalifikowalnych wynosi mniej niż jeden milion euro przez okres dwóch lat. Okres ten liczony jest od dnia trzydziestego pierwszego grudnia następującego po złożeniu zestawienia wydatków do Komisji Europejskiej, w którym ujęto ostateczne wydatki dotyczące zakończonej operacji. W przypadku projektów objętych pomocą publiczną beneficjent zobowiązany jest posiadać i przechowywać oryginały dokumentów związane z realizacją projektu przez okres dziesięciu lat od daty płatności końcowej, o ile przepisy dotyczące pomocy publicznej nie stanowią inaczej. Dziękujemy za uwagę.